To jest jakaś mapa historyczna, czy to jest po prostu nazwana tak mapa?
Tak, to jest mapa historyczna.
Tak, na bazie historycznej.
No to opowiedz mi całą historię.
Czarnobyl. Słyszałeś?
Linia... Co?
No mów!
Nie ma linii.
Czarnobyl, słyszałeś?
No.
Gdzie tu czas?
Ale to nie w Czarnobylu.
No, no to...
Co tu?
No linia
Gdzie te baby
No jak, a to gdzie
Maginota to
są?
niby?
fortyfikacje we Francji, z tego
Jakie
Jakie
co pamiętam.
są?
kebaby?
Gdzie my jesteśmy?
No
No i już przeklnąłem i już znowu.
Stary, jest 30 sekunda, ja nie mogę takich rzeczy stawiać!
Dobra, ej.
A, to cofnij to.
To jest odcinek bez przekleństw, nie?
Dobra,
O nie.
W pierwszej minucie.
no przekleństwa challenge.
Kończy się po pierwszych 30 sekundach.
Ej, dobra, bo nam to też dawali.
Chodź, Karol.
To cichutko.
Kto pierwszy krzeklnie pompuje.
Znasz mapę.
Dobra.
Jak pompuję? To rower?
Może być rower, jak masz pompkę?
Gdzie, skąd oni mogą przyjść?
<laughs> Można pompować żula? Żeby tak wybuch?
O?
Ukraińca można pompować, jak chcesz.
No, fajna rozkmina.
Okej.
Taka zdrowa rozkmina.
Czyli bo się boję, się boję, się boję.
Nie?
Ja się boję ciemnych map.
Pompowanie żuli. Duża ta mapa, no.
Się boję ciemnych map. Boję się tych ciemnych ludzi.
Nie, bo...
No i właśnie się stało. Jak ktoś podkłada...
Góra! Góra! A skąd ja miałem A, dobra.
Ja nie wiem, gdzie to jest.
Mniej wiesz, tym lepiej śpisz.
Przecież że ja jestem daltonistą! Jak ja nic nie widzę!
Klaustrofobia challenge, Krystian.
No nie widzę, bo
Nice try.
No nie, no jaka random buła znowu!
kurde!
Nice try.
Jaka random, stary! Ale za to masz to.
Dobra, ej, podniesiesz? Bombę rozbrój. Bomba klat!
No to była random, się odwróciłeś, strzeliłeś randomowo, nawet nie celowałeś.
Jaka random? Ja cię tam widziałem, ja
Ej, faktycznie
Random.
słyszałem! Nie.
ukraińskie kable żółto-niebieskie. Ciekawe, ciekawe easter egg.
Serio? Ej, mam żółto-niebieskie kable?
Co?
No, on ma takie kable.
Żółto-niebieskie było, no. <laughs>
Faktycznie.
Oj.
Masz za random, masz random buła.
A chwila, a jakie mają kolory? Jakie mają kolory, czekaj. O, jakby Mati miał niebieski.
A co niebieski?
O, jakbyś miał niebieski na tabie.
Sam niebieski.
No bez kitu.
Na tabie mam, a nie, ja mam różowy, no jestem jaki jestem, tak?
Nie ma jąder!
Dobra, idę drugą, Karol.
Nie ma jąder!
O, bardzo mam mało życia, ogółem, całe te. Jeden koleś ma snajpę, uważajcie!
Serio snajperkę ma?
Gadam jak Dawid Jasper. <laughs> Widzowie!
Ty.
Kurwa!
Ale...
Przepraszam.
O!
Wiem, że tak się nie powinno robić w tak ciężkich katakumbach.
Ej, miał być to przekleństwo challenge.
Kto przeklął?
To.
No ty!
Kto?
No mój stary.
To.
Puzon?
<laughs>
Ja?
No to pompuj.
Kiedy?
On już nawet nie wie, kiedy to mówi.
Twój stary
Kiedy?
Stary!
puzon?
Pompuj.
No przed chwilą ty powiedziałeś, no...
No jakie... Dobra, nie, jakie słowo?
Dobra, pompuj! Wszyscy słyszeli.
Na K!
No jakie słowo na K?
Kurczak!
No nie, no stary, ja ci zaraz rewinding dam. Nie wierzę, gdzie masz głowę, gdzie masz głowę?
Chwyć go mała w dłonie. Nie
O, o.
Niech rączkach to nie!
widzę was, bo mama k***a.
No i znowu!
A twój
O!
No ale
Stary,
małe
co? No bo
20
usta
ja mam...
pompek!
po
Nie, nie ma żadnych
20
brzuchu i...
pompek.
sztuk.
Nie ma żadnych pompek, bo ja...
Pompuj! Pauza na respie. Pauza, to jest, nie będzie.
Bo ja mam... Nie, jak to się kurde
Pompuj.
Chrypkę.
Pompuj.
Pompuj!
Połknij! Przecież to kurde jest niedobre. No jak ja jednej pompki nie zrobię, jak ja mam 150 kilo!
Pompuj, chcę słyszeć oddech na mikrofonie. A...
No i 30!
Dobra,
O!
Czemu mnie kiknął?
4 przesady.
<laughs>
Słuchaj.
Aha.
Zrób 5 przysiadów. Bez butelek, bez niczego.
Ej, nie mogę dołączyć,
Normalnie przysiady.
Nie możesz dołączyć, bo cię wywala automatycznie, bo zostałeś kiknięty z sesji.
czekaj, chuj!
O nie.
Ja pierdolę!
No zostajesz sam. Trudno, trzyma się Puzon na razie.
A jest jakieś unban czy coś?
Anubis jest też taka mapa jakby coś.
No czemu to zrobiłeś? No to reset od nowa gramy, nic się nie stało.
Czemu ja się nazywam Puzonik teraz?
Dobra. Przysiady zrobiłeś czy nie?
A, no tak. No jasne, siedzę.
Ile sztuk?
No, teraz masz czas na przysiady.
Jezu, czemu mnie wyrzuciliście? To się czuję odrzucony strasznie.
Stary, ale po prostu korciło mnie to, żeby to zobaczyć, czy mogę cię
Kto cię wyrzucił? Iwan cię wyrzucił, on był z tobą w drużynie.
Jak mogłeś?
Saulo wywalić.
Jak mogłeś, świnio ty?
Stary.
A przyjadę mnie, no k***a. No i znowu...
<laughs> Przecież ja nie dałem nie.
O, no i pompuj. Ej, nie, no to nie.
No i...
Kamerę na live odpalaj i pompuj.
No już trzy dyszki, stary.
Ja nie odpuszczam.
Jaka me na live'ie?
Nie.
No czemu ja mam bana?
To jest moralizujący.
Nie mogę dołączyć!
U mnie jest, że Puzon wychodzi.
Dalej?
No kurwa, Iwan, co żeś... Teraz szukasz komendy, żeby go odblokować, nie?
<laughs> To wpisz unban Puzonik.
Nie ma unban komendy.
Ja pierdzielę, Mati, przepraszam, nie wiedziałem, że aż takie mam supermoce po prostu.
Kiedyś blokadę też w kolanie.
Nie no, zaraz ja będę miał kancela, wywalą mnie z drużyny.
Ej, bo 2 sekundy.
Ty to powinieneś szukać komendy, jełopijany.
Mogę? Dobra.
No to reset CS-ika, to zawsze pomaga, jestem informatykiem. Dobra, widzowie, <laughs> bo to poszedł...
Ta. Mówiłem, no patrzcie, naprawiłem, oho.
Ja dobrze powiedziałem, ja mam geny informatyka.
Dobra, i mi się należą, ej, mi się należą pompki, on powinien, kurde, pompować naprawdę długo.
Dobra, stary, za to resetujemy twoje pompki. <laughs>
O, super!
Dzięki, bardzo mi się to podoba.
Ale deal, no, żebyś się nie strytlał, no.
Dobra, i co? Od nowa, no i w porządku, no i
Dobra, ej. Od zera?
Ty
to mi się podoba.
Ej, ale było dobrze, powiedzcie.
powinieneś pompować olej na tej.
Oszukiwać to trzeba umieć.
Pamiętajcie.
Nikt nie pamięta, masz to nagrane.
Powiedziałem.
No właśnie, masz to nagrane? Nie masz tego nagrane.
Jak masz, to szkoda.
No czyli co?
O.
Czyli od nowa.
No to...
To nie, a to niedobre jest. Tam są? A, gnojki, co?
Dobra, on jest obity, ja nie wiem, po circe dostał.
Boże.
O kurwa.
Co to jest cirka?
Mam traf!
Dobra, Krystian jest też obity, dwójka jest obitych, Mati.
Góra, no popatrz!
No patrz, ja
Dobra,
Ja.
jednego...
dobra.
Karol minus 90, Krystian minus 50.
Nie, weź mnie z kiku jeszcze raz, bo to...
Ten minus. Dobra.
No dobra, siema!
<laughs> To nie ma sensu.
<laughs> Aż tak dobrze ci się z Iwanem gra?
A wiesz, że dalej no przekleństwo? Zbierają ci się pompeczki, stary. Ty mi nic nie O, są dwóch. Ty, on z kałachem gra!
Jak z kałachem?
No kałacha ma!
Chodziło o K.
Nie, a kurwa ma.
Świsiora.
Ej, no ja dostałem heada i nie chcę mi się grać już.
Dobra, plantuj, plantuj.
Reset.
Chodź, plantuj. Lewo, lewo.
Reset, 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 reset!
No popatrz, no!
Dobra, nie.
Zero, zero.
Resetujmy, resetujemy, resetujemy.
Kurde. Dobra, kika masz, stary.
No 2-1 było to.
Ty już sobie nie dodawaj!
Słuchaj, to jest wasza wina, że wy nie umiecie operować komendami.
Ty, bo ja mojego granatem trafiłem. Ty, ja mojego granatem trafiłem, to nie fair. Od nowa.
To jest fair.
Nie, nie jest fair.
Popatrz, czekał.
A.
O.
Dobra, jest 2-1, niech będzie.
Jedz! Kuka.
Jezu.
Okej. Iwan po prostu u mnie bez zatrzymywania strajfował w lewo i strzelał.
Tutaj tak nie mówimy.
I trafił mnie w
No bo...
Tak, bo ja to zrobiłem, stary.
łeb.
Ja cię po prostu wydymałem. Cześć.
A potem Iwan powie mi, powie, nie, to przecież to jest skill, a chłop biegnie bez zatrzymywania się, strzela, trafił randomową głowę.
Jaki montaż. Jak chłop... Ej!
Powtórkę będę
Chłopaki, ja umiem grać!
Co jest? Ej, chłop se montuje na żywo gierkę, nie?
Nara! Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
No w tym samym miejscu, no chodźże. <laughs> Co za gość.
<laughs>
To brzmi, jakbyś nie był w tym samym miejscu.
Bo pewnie nie jest.
To brzmi jakby Iwan był w tym samym miejscu, tchórz śmierdzący.
A czemu śmierdzący?
Czemu nie?
Popatrz.
Pachem wąchałeś?
Jezu.
No i co?
Ja nie wiem, czy on mi tu wyjdzie z górnej kondygnacji, czy z piwnicy.
Ja ci powiem, wyjdę gdzie chcę.
Nie wiem.
Wyjdę, wejdę, wyjdę.
Jak tam nopki, jak tam nopki? Ale was robimy!
<laughs>
Słuchaj, już jeden wyszedł, starczy.
Ale nos Mati robi! 1, 2, 0!
Aha, ale was robię!
<laughs>
No nawet nie wiem, gdzie jest, nawet nie widziałem nikogo, co ja? Po prostu Iwan się odpalił.
Przez dwie rundy, przez dwie rundy.
Aha, bo ktoś mu do auta z piwkiem wszedł i strasznie.
To jest zastanawiające, że Iwan jako Terro gra mega agresywnie, a jako w sensie jako CT, a jako Terro gra jak
Ale nie wolno.
Aha, <laughs> dzięki. Komplemenciarz, on tak każdej.
Nie wiem, oni podkładają w smoku. Nie wiem. Ja skanuję.
Kurwa, schował się, Jezu, nie widać!
Czekaj, bo on dmie w puzo. Jest?
O!
O! Nice!
No.
Ale!
W tył głowy?
W bok
Bazuka, ale suka.
To w tył głowy, szczerze?
głowy, w bok głowy.
W tył głowy to nawet Niemcy jest.
Nie! Mnie, skłamię się.
Byłeś jak w 45.
<laughs>
<laughs>
Tak, wszyscy cancel to i ja.
Yeah, boy. Jak nie wiesz, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Ała.
Albo kurwa.
Ej! Ała! Ale blisko był. O mój Boże, dotknął mnie lufą.
Co ty myślisz, że ja cię nie widzę, synku?
Ciebie też.
Iwan widział mnie totalnie przez przypadek, bo strzelał w Karola.
Ale was robimy!
A.
Nie, ja w ciebie strzelałem, what the fuck, jak Karola?
Jezu. Jaki we mnie... Kogo pierwszego zabiłeś?
No ciebie!
No, mnie?
Nie wiem.
No!
Mnie?
Mnie zabiłeś pierwszego, tak?
Mnie! To ja ci muszę mówić. Ej, powtórka, powtórka!
A to kto stał obok mnie?
Ciekawa
Ej,
Powtórkę puść!
teoria.
tutaj!
Kto stał obok mnie?
On trafił. <laughs>
W tym miejscu zapuść powtórkę.
Dobra, kto stał obok mnie?
O co ci chodzi?
Karol?
To stało obok mnie.
No to nie, bo ja ciebie widziałem przez niego.
20.
No, o tym mówię. Kogo widziałeś pierwszego? Karola.
No jego, ale zobaczyłem, jak strzelałem do niego, widziałem ciebie jeszcze. O ty kurna dziadu.
To popatrz, nie wiem skąd, no nie wiem.
Ja w tył głowy strzelam.
On gra za wupą. On gra za wupą!
Kosy, kosy! Kosy! Dobra.
Synu!
Jak on mnie przestraszył mnie!
Ale co cię straszy, jak ja ci drę ryja, że on za wupą gra?
Nie mam jak, oczywiście.
Ej, czemu ty masz 5 fragów i 17 punktów?
Ale ma oczy. Piękne.
Co wy... I ja potem na koniec rund się przejmuję, że a, bo nie trafiałem. Ja po prostu bomby nie podkładam.
No, a kto podkłada?
Kto podkłada?
No.
Wyjdę, wejdę.
No, Iwan!
Co Iwan? Czemu on 7 killi?
Iwan, dobra.
Iwan śmierdziel.
Dobra, to tu można chodzić.
O, w dupę, on gra z nową.
I jeden plecy.
Zablokowałem się.
Dawaj, dawaj. Nie, no, no nie wiem. O. O!
Co je? W stopę go trafiłeś, stary, w stopę go trafiłeś!
O! Yeah.
Dwa razy z pompy go trafiłem za 35.
A on z noskopa cię w stopę trafił.
No to po ja z pompą.
On ma...
Gdzie ta pompa trafia?
Wiesz co, on ma ostrogę wrośniętą w piętę po prostu i zahaczyłeś to
Do dupy, do dupy, kumplu!
Jezus.
Achillesa zerwałem.
<laughs> Do dupy, kumplu.
Jezus.
Fatalnie to brzmiało. Fatalnie to brzmiało.
Do dupy! <laughs>
Jeszcze dopowiedział kumplu i ten awatar z kręcącym się kiblem. No nie wygląda to dobrze.
<laughs>
Jak tu się idzie?
To ma brzmieć dobrze.
Że ja jestem, nie?
Ty, gdzie ja jestem? Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Odkryjesz to po przejściu na odarni.
O.
Zamknij mordę i nie gadgaj.
O!
Jest tam?
Dwóch jest!
Dwa. Nie umiem strzelać.
O! Po co tam jesteś?
Dobrze,
O!
O, dobra.
Karol!
Ale to był...
Zesrałem się, ej, puszczałem się w majtki, chłopaki, oficjalnie.
Ty, ja też, a żyję.
<laughs> To był
<laughs> A żyję.
Miło, miło.
taki streamer, co się został w gacie i powiedział, muszę na sekundę zadać.
To byłem ja.
Co?
Pod plandeką.
No. Sztywny, jeden sztywny, to?
Co jestem, co sztywny? Ja jestem mega gąbczasty.
Nie no, chodziło mi o to, że ktoś powiedział, jeden się zesrał i był sztywny.
Jestem mega gąbczasty.
<laughs> Aha, ze scoutem gra.
Nie ma jąder!
Ja z tym scoutem mi stąd, bo cię podniosę.
Okej. Dostałeś chociaż raz?
Nie, ani razu.
A nie raz, okej.
Nie raz, nie chuj.
On strzela!
Ile? No popatrz.
Jedzie pociąg z daleka.
A z czego ty się cieszysz, jak ty nic nie zrobiłeś w tej rundzie?
Jak to nie zrobiłem?
Z czego? Bo ja mam...
Do Iwana mówię.
No co, ja mam kumpla zajebistego, nie?
To mój kolega, kurwa, to go bronię, co?
No, team partner, nie?
Ojej.
<laughs>
No, chodź się przejdziemy, mordeczko.
My się razem k***wkami na starcie stykamy.
<laughs>
Ja tylko przypomnę końcówkami. Był challenge, że macie nie przeklinać.
Ja, gdzie ja idę?
Ale my się kochamy.
O, rzeczywiście.
<laughs>
Trzeba podliczyć te pompki, bo to już nie ma sensu.
Jak pompki, stary, ja ważę 150 kilo, ja ci mogę pompkę zrobić stopami.
Przestań.
Naprawdę.
I po co te popisy?
<laughs> O kurde.
No popatrz, no.
O!
O, no i
Dobra.
Dostał w łeb z pompy za 57!
zajebiście.
Za 197?
Ej.
Czekaj, bo nie słyszę Krystiana, czy powiedział.
I potem ktoś mi coś powie o skillu, jak chłop
Bekę mam z ciebie!
Nie no.
dostaje w łeb, centralnie w łeb, za 57.
No, ktoś kupuje shotguna i gadasz. No i przeklnąłem przez ciebie i pompki ty za to robisz. Bo jestem.
Ej, Krystian,
<laughs>
Co?
uważam, że jest za mało teamplayu.
Ja uważam, że Krystian powiedział: losowa bania znowu!
No, przez smoka strzelam.
Nie no, nie, to jest teromapa, nie? O!
Aha.
Lewo!
No!
Tak, powiedziałem lewo 4 razy.
Kiedy ty, Karol, zginąłeś?
Nieważne. Nieważne. Kiedy ja zginąłem,
<laughs>
Nie, co?
kiedy tobie powiedziałem lewo!
Leży tu! Leży tu! To broń! Jak to jest debil.
Kurwa, na chuj ci broń, debilu.
Popatrz.
Na kurwa twoje kwiaty.
Nie raszuj, kurwa, no masz smołka, nie raszuj!
No dobra, no tak jak mówisz. Kurwa, mieć to rundę, no.
Na chuj mi kurwa twoje zęby!
P90 rany.
Kocham P90 i prezydenta.
We Włocławku sprzedają P90.
Nice try, nice try.
Nara! Idź tam, gdzieś tam siedź!
O!
Jedna random pestka.
Random weska, jak ty możesz tak
Nie, no
<laughs>
mówić,
pestka powie!
Ale go tiltuję!
kurwa?
Ma całą gega, nowy, P90, MP9, sranie, banie.
Stary!
Ja.
Dobra, ja mam random Iwana, dobra, wygrałem.
Dobra. Random Iwan! Nie, dlaczego?
Będzie random Iwan od dzisiaj. <laughs> Dawaj, pokaż mi, pokaż mi.
Nie no, wszystkie heady, które trafia Krychat
Co, Glocka mam ci pokazać?
Ale deala zrobiłem!
są ale skill, ja nie mogę.
<laughs> A ty masz biedę. <laughs> Bieda edycji.
No nic dziwnego, stary, ty G-klasą jeździsz po Włocławku i dzieci przejeżdżasz.
Stary,
Ty, ale mój...
Co jest?
ty na mapie historycznej masz Glocka z napisem History.
To są poważne oskarżenia!
Nie przyjeżdża gdzieś, tylko żuli.
To są bardzo poważne oskarżenia.
To nie jest historia, to teraźniejszość.
A wy tam jajka znosicie we dwójkę?
Dobra, random Gilathisse. Random Gilathisse.
Ach, nie wiem ile Karol, z 5 pestek na klatę przyjął.
Ja pierdolę, to jest amazing.
Ja,
Iwan, kup już tego
Nie, dobra.
uuu.
digla, proszę cię, kup już tego digla.
Dobra, skoro tak mówisz.
Karol, 46 w 4, pół HP miał.
Ale, jeju.
A co ja
Powiem tak.
Ale żeś...
miałem mu zrobić, jak dostałem w z wejścia?
Oni się, znaczy się spłakali po twoim strzale.
No mogłeś splantować. Patrz Iwan, patrz Iwan, patrz, patrz.
Chłopaki, nie płaczcie.
Kto się k***wa rozpłakał?
No.
Ty chuju pierdolony.
Stój, stój Iwan, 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 stój Iwan!
Bane mam! Gdzie jesteś k***wa? Lamerze bany.
Tutaj. O, biegną na mnie. Biegną na mnie. Co jest, kurwa? Ty co?
Gówno. Mnie to interesuje.
No gówno. No gówno to gówno, kibel, gówno.
Dobra, mnie też interesuje. <laughs> Ja pierdolę.
Co myślisz?
Ej, w sumie git.
On gdzieś się tutaj znajduje. W okolicach. Szukaj go w Kujawsko-Pomorskim. Tam być.
Iwan ma gameplay.
Play. <laughs>
On ma plan.
Co? Ja
Widać
Jak to?
tu stałem za
cię było.
Co?
beczką.
Widać cię było.
Jak to? GG! Dobranoc.
Ale zawiedziony powiedział.
Stary, bo ja od 30 sekund stałem za tą beczką z głową w dół.
Co? Nie no kurwa, nie no kurwa, nie mogę.
Uwaga! Uwaga!
Ja
No
A Karol tam
pier...
gdzie on mnie widział?
słyszę tup, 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 sprawdza, tup, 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 tup i
No to całe,
Którędy?
nagle zaczyna do mnie strzelać.
szczerze, cała srakula ci wystawała, po prostu idealnie.
No, no.
Wiem, wiem i mówię, ciekaw jestem, czy Karol mnie zobaczył, więc tylko głowę schowam, żeby nie wystawała.
A ja mam tak jasno
Ja nie mogę.
Ja pierdo...
CSI, i mówię, to jest krzak, ale strzeliłem.
To jest krzak.
To jest krzak.
To lecę w klapkach Nike'a, stary.
Ja lecę w rurkach i mnie jajka cisną.
Jak bardzo?
A boli?
Nie mam jąder.
Jezus, a jak ty, Iwan, ich nie widziałeś stąd, co? Nie.
No i kurwa zdradził moją pozycję, a żebyś się zesrał w gacie.
Możesz być z 5 różnych miejsc, oni nawet nie wiedzą, ale teraz już wiedzą. No, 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 dobrze węszyłeś, dobrze węszyłeś.
No kurwa węszę zawsze dobrze, bo jestem Ukraińcem. Węszę w dol.
Czas!
9 sekund, dobra.
Kurwa.
Nie, chowaj!
Wywal mu, wywal mu!
O mój Boże! O mój Boże! Sala tortur.
Ma no dalej, a żebyś kurwa zesrał się w gacie i wyp***ał nim czym prędzej.
Nie.
Co za kasz, ja nie mogę. Ale mnie takie coś tiltuje, kiedy a uciekaj, dala ty! Siusior, pszony. A żebyś, nie wiem, poducha z dwóch stron ciepła for you.
A?
Nie ma jąder.
Dzisiaj kojarzycie tę piosenkę Ala nie wali mi?
No ja pier... A żebyś, kurwa...
Tam jest wieje sandałem z masłem.
Iwan, Iwan, rzuć! Iwan, rzuć! Debilu, rzuć!
Rzuć mu coś!
Co ty Nie no, ty jesteś niereformowalny, ja pierdolę.
Mundurek.
<laughs>
Musisz.
No.
Dawaj!
Ja tobie kurwa zaufałem.
Iwan, ty jesteś kurwa takim
Ja tobie kurwa
Dobry!
debilem.
zaufałem! Ja miałem 3 HP!
Dobry. Ale Łucja.
Dobra, uwaga! Iwan stał w tym przejściu tam, nie? Przy pociągach. Mówię mu rzuć, rzuć!
<laughs>
Chciałem, żeby mi rzucił pakę, bo chcą splątać. On mi paka rzuca!
Miałem 3 HP! Stary, zaufałem ci! Miałem 3 HP!
Stary, stałeś z tyłu? Ja miałem maka. Myślisz, że prędzej z czego byś trafił? Z maka, z dystansu czy z AK?
No niektórzy korzystają z Androidu.
Dlatego podszedłem! A ty się wychylasz! Nie wiem po co!
Ja... No, i mówię ci rzuć, a ty rzuć. Patrzysz się na mnie jak na debila i rzucasz mi AK z pełnym...
Rzuć! Rzuć!
Bo to był misterny plan!
Jezu, ciepło dzisiaj trochę.
I poszedł w dół.
Gdzieś jest?
Ej, oni się podsadzili chyba!
O.
O!
No po... Którędy?
No oni się podsadzają.
O.
Lody sobie robią.
No ale jak?
Ryja trzeba drzeć! Sąsiedzi go nienawidzą!
<laughs> Ja musi bać, zgadza się.
O Jezu.
<laughs>
Budzę ich wydechem.
O Boże.
Jak piernę.
Co to się stanęło?
Oddechem.
No, Iwan, kurwa! Ja dole. No, nie wiem.
Niet!
Gra już z tym diglem, proszę cię.
Not! Po jakiemu ty?
Czemu on zawsze jak gra ze mną, to gra innymi brońmi, a nie diglem? Kto mnie zabił?
Super.
Jest u mnie.
Kurwa mać!
Na pewno.
A żebyś... O kurwa!
O, no.
Za późno.
Jak ty nie dostałeś flesza?
35. 35 ma.
Nie dostał, rzuciłeś za niego.
Flashuj.
Mam lagi!
Nie, on jest blisko.
No mam lagi!
Nie wiedział!
Ja mam lagi!
Dobra, lagi, bałem cię, lagi tam, sragi.
Kto mnie...
No mam lagi!
Puzo mnie zabił.
Ja idę i mnie cofa o 3 metry!
Lagi, łagi. Kłam.
Którym chodzisz, co?
Mati, powiem ci tak. Iwan był po prawej podsadzony, nawet nie wychylił mi pomóc.
Był się podsadza.
No...
O Jezu.
<laughs> Ej, mam
Nie mogę
No i mam counter.
lagi! Ja mam cały czas
grać solo, bo on nie może.
No i masz bana.
lagi!
Sorry YouTube Administration, no niestety.
On ma laga mózgu, a nie ja dole.
Ja pierdolę, ale ty mnie wyzywasz i chcesz, żebym ja grał?
Przestańcie. Proszę, pogódźcie się.
No stary, kupuj, przeciwko mnie kupujesz digla i trafiasz banie. Grasz ze mną, nie możesz nic trafić.
No takie życie, no. Kogoś musiałem wybrać w życiu.
O.
No kurwa, a ty się dziwisz?
Oj, ups.
Upsi.
Oj, ups.
Dorzuć.
Co? Gówno?
Tak.
No nie mam nic.
Dorzuć mi. Dorzuć mi to! Mięska mi dorzuć!
It was at this moment he knew. He fucked up.
<laughs>
Gdzie? Jak nie ma opcji?
To mam cię k***a, na
Kto to podsadził? Kurwa! No nie
O.
wykroku!
podsadzajcie się, kurwy!
Tak cię mam na wykroku!
Dobrze.
Przez chwilę się zastanawiałem, co ty z tym makiem robisz.
Z McDonaldem?
No popatrz, on sprawdza to. Kto to sprawdza?
Wszyscy, kurwa.
Mamy.
Przepraszam, ale ja się ciebie boję. Kurwa mać.
Ale egzekucja.
No już wiesz, ja
Patrz, on się
Ale obszedł go.
jestem.
śmieje jeszcze i to jest taki teammate, nie?
Dwóch tam jest.
O, jak ja dostałem one tapa od Jalantasa.
Jala Bamba.
No popatrz.
O, dobrze.
Co, o to ci chodziło? O to ci chodziło?
Znaczy, to obchodzi, ale może spytać, nie?
<laughs>
<laughs> To jest.
O, teraz patrz, jaki uśmiechnięty, jak chwilę temu się kłócił, kurwa.
No bo
Tak.
Kto?
trafił Iwan w końcu, ale znając szczęście teraz nie trafi.
Przecież on ma 8, ty masz 4, kurwa.
No i co z tego?
<laughs>
Znaczy ja się ciebie pytam, jak się nazywasz?
Ejka.
Popatrz, już po głowie dostałem, nie?
Uciekaj, Iwan.
No jak oni k***a biegną, syny. Nie biegnijcie, k***a.
Mi kebab, mi jądro.
Nie wiem, ja zaraz zostanę w p***ę tak, że to...
Tak?
Ej! No, jednak nie oddać.
Nie mam jąder!
O.
Ile? Ile?
Nice! Ej, trafiłem cię?
72 i 85. Niech was pochłonie piekło, chłopaki.
66, czy ja ci serio łeb trafiłem przez ścianę?
No serio, a myślisz, że co, ja mówię
Jezu.
Serio, serio?
przypadkowe rzeczy? A, salceson.
No w sumie tak czasami myślę, ale... <laughs>
Zdarza się, ale rzadko.
Czasami, czasami tylko.
Na rzadko to ja robię.
O, no i fajnie masz.
No, choroba niestety postępuje, stary. <laughs> Jakie jajca, chłopaki, jakie my śmieszki, k***a, heheśki, ja ale.
Je.
Jestem tu, jestem tu, jestem tu.
Słuchajcie.
No!
Mówiłem, że jestem tu.
To był ten?
Iwan!
Jestem tutaj.
O, no i znalazł, k***a, przez smoka!
Co?
No masz miałeś pilnować miejsca!
Dzieciak! Nie mogę, k***a, on widzi przez stopy.
Kurwa.
No a ty miałeś pilnować tej strony, tak się ustawiliśmy i nagle ja dostaję z twojej strony łeb.
Ale ja nie dostałem takiego infa.
Bo on z tego digla strzela po plecach.
Dobra, dobra to. Cisza, zesrałem się.
Kurna.
Ale tylko trochę.
No.
Serio dostałeś 74? Co ty, Krystian, robisz w tej gierce?
Nie, nie.
Stary, dostałem diglem hita w łeb, bo nie pilnowałeś miejsca, bo sobie siedziałeś za
Ha, no i dobra, czas na tłumaczenie.
Nie.
skrzynką.
<laughs> Ale tam są emocje bardzo ofensywne.
No bo on jak gra ze mną, to nagle nie
To jest, powiem wam tak, atmosferka napięta.
A ja nawet nie wiem, jak mój teammate się nazywa.
potrafi grać.
Ale wy wiecie co rundę, go.
Cześć.
Cześć Rafał. Ogólnie jest problem z wami, to potężny. Ładuj tam, ładuj.
Jest tutaj.
Już może nadchodzić.
Jest. Nice.
O!
Kurwa no, dwóch nie nie.
O, tu są drzwi.
Są drzwi?
O, faktycznie.
No trafiłem w Puzona 44.
No to ja Puzona trafiłem 34.
Nie, wydaje ci się, to jest błąd gry.
Dupa pieprzyć.
To popieprzyć!
<laughs> O nie, ale my tutaj.
O nie, kurwa nie.
O nie, chciałem powiedzieć Tauron, ale no nie, no to chodziło o Red. Jest tam, dorzuca coś, daj spokój, wstyd.
Dupa.
Wstyd jak chuj.
Dupa pieprzyć.
Kurwa, ten strzał z kałacha.
Dalej.
Nie, co ty miałeś? SSG.
Kurna, jaka przypł.
Uważaj, bo on ma strzelbę. Ej, o!
Jedzie
Hello!
Jesus Maria!
random.
Oh my god!
Żeby nie wyciągać
Nie.
Oh.
granatów na klaczach, ale mam to...
Aleksycą, Aleksycą.
Dobra, ale mi moje headshot ratio podoba się.
Czemu? Ej.
No i fajnie.
No i zajebiście w sumie.
<laughs> Dzięki za grę, Przemek, pozdrawiam.
Cześć, cześć, Andrzej.
Buziaczki. O.